Sewers.
Cześć, witam. Nagrywam to zaraz po poprzednim odcinku. Lecimy teraz do podziemi.
Dirty rat. I love the smell of sewers in the morning.
I tutaj
I bet Morphix is hiding under a turd somewhere.
poziomy, których i nie cierpię, i które naprawdę bardzo lubię.
This room is flooded. I kill bugs dead.
Zaczynamy. O, przepraszam, trąciłem mikrofon. Może będę musiał to trochę wyciąć, wyciszyć. Zaczynamy od tego, którego naprawdę nie lubię.
Did you just say die?
Nie przepadam za nim, a kolejne dwa to są naprawdę, no, jeden z moich ulubionych, można by wręcz powiedzieć.
The other white meat.
I tu nas czeka niespodzianka.
I like big guns, and I cannot lie.
Mamy RPG,
Ooh, that's gonna leave a mark.
ale trzeba uważać, bo można się samemu nią zranić. Ale mamy na razie mało amunicji, więc troszkę z RPG pokorzystamy. No, jest.
That's gonna leave a mark.
I lecimy dalej. A, już naprawdę, jak widzę
Rest in pieces.
te rzeczy, to odechciewa mi się grać. Tu jest dużo takiego łażenia w tom i z powrotem, backtrackingu. Irytujące to jest. Bo zobaczcie, tu mamy właz. Nie widziałem cię. Musimy go otworzyć. Żeby go otworzyć, musimy się dostać na drugą stronę, tam przekręcić wajchę. Musimy się wrócić. I tak to się będzie chyba z 3 razy powtarzało w tym poziomie. Naprawdę na siłę przedłużony, irytujący.
I killed bugs dead.
O. Wciskamy guziczka, to nam się otwiera. No i się wracamy. Tu wskakujemy. No. Mamy podwójne obrażenia.
It's clobbering time.
Czemu ja tak dziwnie mówię? Sam nie wiem. Tak, tam się wyklują.
Say hello to my little friend.
Tak, te jajka się jednak liczą do przeciwników, bo dostajemy za nie zdrówko. A tu mamy coś ukrytego? Pewnie włosy nieumyte, my to znamy, przerabiamy i tak oszukać się nie damy. A, kto wie, z czego to jest, to naprawdę szacun. A, to nie tutaj, ale gdzieś tutaj mamy takie ukryte miejsce, gdzie musimy podskoczyć i tam rozbić ścianę. Przy podwójnym skoku to naprawdę jest łatwe. Lecimy dalej i znowu mamy kanały.
Should have stayed in the swamp.
Tak.
I could use some new boots.
I zobaczcie, tutaj mamy przejście zablokowane. Więc musimy znowu wejść tam, wcisnąć przycisk, no i się wracać. Naprawdę irytujące. Tutaj czasami możemy dostać obrażenia, kiedy ten glob jeszcze opada. To musimy na to uważać. Teraz tak patrzę na godzinę, czy zdążę to przejść przed 14, bo jest wyścig Formuły 1. Mamy godzinę teraz 13:23. No, może być na styk, ale najwyżej sobie początek obejrzę na delikatnym przyspieszeniu i zobaczymy, kto wygra mistrzostwo, bo dzisiaj ostatni wyścig sezonu. Max Verstappen, hura, mierzy się z Lando Norrisem, i Oscarem Piastrim. Jej! Nie będę mówił, komu kibicuję, komu nie. Sami się domyślcie po moich reakcjach. Ale naprawdę jestem ciekawy tego wyścigu. Wy to pewnie obejrzycie w poniedziałek albo wtorek, także już będziecie wiedzieli, kto wygrał. A ja czekam na wyścig.
Making bacon.
Teraz zobaczcie, tu musiałem iść tylko po to, żeby sobie część mostu przesunąć, więc teraz znowu wracamy. Także backtracking w backtrackingu.
Mimic that.
No i tu spadamy, ominęliśmy to. Tylko po to, by mieć dalej kanały.
Clean up on aisle 4. Squeal like a pig.
Naprawdę nie wiem, czy jest jakiś fan Manhattan tej gry, który powie, że lubi ten poziom. Jeszcze ta kamera, która tu wariuje miejscami. To sobie otwieramy. Gdzieś musimy znowu wracać, ale nie, bo mamy jeszcze drugą część tej kładki. Zobaczcie, ile już minęło, a jeszcze nie mamy ani klucza, ani kobietki uwolnionej.
The deeper I go, the worse this city smells.
A, jesteś w kanałach, Duke, to normalne, że to śmierdzi. Każde miasto ma taki zapach. I tu mamy, proszę, drzwi. Nie zgadniecie, gdzie są klucz i kobietka. Dokładnie tak, daleko.
You'd think they'd learn.
Będziemy musieli się po to wszystko wracać. Ta. Czy ja mówię, że nie lubię tego poziomu? No. Nie, no naprawdę. Jest irytujący, ale no. Mówię też dlatego, że za dzieciaka mnóstwo w tą grę grałem. Po prostu wiele z tych poziomów znam na wylot. Jest też poziom, który naprawdę jest długi. I jak w dzieciństwie miałem czas na komputer, miałem tam chyba pół godziny czy godzinkę, chyba pół godziny, to przy starym, zacinającym się komputerze było niemożliwe, żeby przejść go w jeden dzień.
Time to fumigate.
Bo po prostu limitowany czas na komputer oraz długość poziomu to robiły. I patrzcie, tu możemy normalnie skakać, żeby omijać te rzeczy.
Looks like I'm on candid camera.
No. Jeszcze atomówka z niespodzianką.
Rest in pieces.
Tak, no a atomówka pojawia bomby. Przypadek? Wytrzymała ta świnka coś. O, pamiętałem o tej bombie.
I hate pigs.
Gdzieś to była chyba atomówka. Chyba tam na dole. Chyba tu, tak, tutaj jest. Mamy dyszkę. I teraz nie zgadniecie co. Nie, nie słowo na G. Powrót! Musimy się wracać! Tą samą... Ja się powtarzam. Ale ten poziom tego wymaga. Powtarzania. Nie, czemu ja się tak irytuję na zwykłą grę?
Your kung fu is through.
Mamy już 10 atomówek. Mamy także zebraną klucz. To idziemy teraz uwolnić kobietę. Uwolnić panią.
It's clobbering time.
Tu są jakieś zmutowane... Jak to nazwać?
Rest in pieces.
Szczury? No bo to są świnki morskie.
Squeal like a pig.
Albo szczury.
You're my hero.
So, how do you like my gun?
Tam mamy krokodyle. Nie, świnie to chyba właśnie świnki morskie. To są krokodyle. Te z bombami to są chyba szczury. O, bombka. Mhm. A wy jak myślicie, jakie to są zwierzątka przerobione?
Ale tymczasem kończymy ten naprawdę fascynujący poziom. I zaczynamy, który jest fascynujący! No. Nie, naprawdę, nie cierpię tego poziomu. No to te dwa kolejne to po prostu uwielbiam, jedne z moich ulubionych.
Should have stayed in the swamp.
I tu poznamy chyba nowego przeciwnika. Latającego.
I killed bugs dead.
Wchodzimy, mamy ukryte miejsce, które jest tak ukryte, że nie powiem jak.
I ought to take a broom handle off of your ass.
O! Proszę. Ile atomówek w jednym miejscu. Podobno ukrytym. I jeszcze double damage.
It's clobbering time.
Ale lecimy dalej. I tu możemy robić parkour. Parkour. Tutaj mogą być poukrywane różne rzeczy. Na parkour. Przyjemnie się tak skacze. Jak się rytm weźmie, to można wszystko przeskoczyć za jednym zamachem. Chyba dalej była atomówka ukryta na tym pośrodku globu. Tak, tutaj to było. Atomówka. To była atom... Albo coś mi się myli. Albo na górze jest. Zaraz się przekonamy. Albo coś mylę. Chyba coś mylę. Ale to nic, lecimy dalej. Przyjemnym parkurem. Może zrobię tier listę w sumie poziomów. Dobra, wrócę i cię zabiję. O, proszę, tu możemy dostać obrażenia w chamski sposób.
Mimic that.
Teraz myślę o tym, czy zrobić kiedyś. O, tutaj chyba mamy...
I could use some new boots.
Gdzieś tu było takie ukryte. Tutaj. No gdzieś tutaj. A nie, to będzie tutaj. Mamy bombki. Idą święta, więc mamy bombki.
This'll be a pair of laughs. This room is bugged. Ooh, that's gonna leave a mark.
I lecimy dalej. Tu nie było sekretu? A. Były po prostu podwójne obrażenia bez sekretu.
Clobbering time.
Tutaj czasami może być taka sytuacja, że wychodzimy po prostu przeciwnika i on wtedy od razu zostaje pokonany. Dobrze mi się kojarzy, że to będzie stuwa, tylko myślę, że będzie poprzez zniszczenie tamtej belki. Tu mamy ciaponga, którego w ogóle uruchomimy. Co prawda nie my będziemy nim jechać,
Should have stayed in the swamp.
ale spowodujemy, że on pojedzie. I tu także mamy ukryte miejsce z kolejnymi bombami. Hopsa, hopsa, hopsa. Też mamy troszkę wracania się, ale no ono jest przyjemne jak dla mnie, bo coś się będzie dziać. Patrzcie, tu mamy... No, droga jest zawalona. Jedyna droga dodatkowo. I musimy sobie jakoś z tym poradzić. O, tak. W taki sposób to pokonujemy.
Ooh, that's gonna leave a mark.
Tutaj możemy wskoczyć. Nie wiem, czy w tym, czy w kolejnym poziomie tak jest atomówka ukryta.
Mimic that.
Chyba w następnym. Ok, tymczasem lecimy dalej. Kończy nam się amunicja, zmieniamy na bombki.
Duke, you're my hero.
So, who wants to dance?
Mówiłeś to niedawno. Mówiliśmy, nie chcemy tańczyć. Tutaj dziwnie Duke zmienił ruch. Tu mamy właśnie panią uwolnioną. No a klucz się znajduje na końcu. Więc idziemy teraz uruchomić pociąg. Mamy stówkę i uruchamiamy pociąg.
It's my way or... Hell, it's my way.
Za dzieciaka zapamiętałem to lepiej. Jakoś tak było więcej wybuchów. Były te pościgi, te wybuchy.
Time for mutation mutilation.
I chyba to jest taki jedyny miejsce, gdzie musimy się tyle wracać na cały ten poziom. Tak. Jedno fajne miejsce, gdzie coś się dzieje, a nie 3, 4 miejsca, gdzie jest wszystko to samo. No. Dobra, już wystarczy najeżdżenia na tamten poziom. Ale nigdy za mało chwalenia tego poziomu.
This room is bugged. It's clobbering time. Rest in pieces.
Widzimy tam po drugiej stronie, że no, będzie nas trochę czekało skakania i walki.
Rest in pieces.
Ale to będzie przyjemne. Fajna zręcznościówka. Mamy tu atomówkę i tam widzimy bombkę. Klucz. Nie mam już podwójnych obrażeń. No. Także lecimy tutaj. Można ich w taki sposób pokonać, ale to dla lamusów.
Should have stayed in the swamp.
Zrobimy to, jak producent przykazał, jak twórca nakazał.
I kill bugs dead.
Tylko ta kamera tutaj jest lekka irytująca. Aż 3 rakietki są na niego? Tak, bo są te wzmocnione. Nie dość, że mają lepszy pistolet, to jeszcze lepsze uzbrojenie.
Rest in pieces.
Chyba tego tu pokonałem. Bo tu mamy już kluczyk, który nam pojawił przeciwnika.
Gotta find the exit now.
Robota.
It's gear stripping time.
Naprawdę nam dużo zrzucił. I kończymy. Coś się dzieje.
Duke Nukem still hanging in there, I see. Well, you know what they say, Duke. The bigger they are, the harder they fall. Try to die with a little dignity, hmm? I wouldn't want you to bruise your image by screaming on your way down. <laughs>
Morphix nam zrzucił windę, ale oczywiście przeżyliśmy. I tu też pominąłem sekret. Oczywiście pokażę go wam w późniejszym czasie. I tu lubię ten poziom. Dlaczego? Fajny, krótki, ale też jak się źle wykona skok, można atomówki ominąć. Tak, tu już nie wrócimy do tamtego miejsca. Także trzeba dobrze wykonać skok.
Clean up on aisle 4.
Czy tu były te... Nie, tam już widzimy drzwi, widzimy masę zdrowia. Tu widzimy dwie kręcące się atomówki. On chyba da nam stówkę. Tak.
Their queen must be around here somewhere. That bitch is gonna pay.
Kolejna atomówka. Lecimy szybko. Raz, dwa. Jeszcze jedna atomówka.
Mamy kolejny double damage.
It's clobbering time.
Proszę, tutaj dwie atomówki. Jeszcze jedna.
Rest in pieces.
Na razie stówkę zostawiamy.
You're my hero.
This is why I have games named after me.
I tu chyba będzie ostatnia atomówka.
This room is bugged. I killed bugs dead.
I teraz tak. Dlaczego tą stówkę zostawiłem? Zobaczcie, mam teraz no dużo ponad 200, tu mam ponad 300. I teraz jak zdobędę 400, mam double damage. I z double damage'em wejdę na bossa. Dzięki czemu on będzie łatwiejszy. Chociaż i tak on jest naprawdę łatwy.
It's clobbering. Something smells rotten around here. Son of a bitch.
Tak, jakiś król mrówek czy coś. I to ma być cały boss?
Hell out of here.
Jakieś żarty. Naprawdę najłatwiejszy boss całej gry. Dobra, odjeżdżamy.
Just in time.
Na czas. A, przeżył.
Maybe I spoke too soon?
Speedrunnerzy jakoś tak to robią. Ale ja nie jestem speedrunnerem. A, prawie zginąłem. Na tak łatwym bossie. No. I patrzcie. Naprawdę, bardzo łatwy boss. A, godzinę mamy 13:47, więc niemalże idealnie mi się udało.
Looks like you've gotten ahead of yourself there. End of the line.
To już nagram później.
Last stop, total destruction.
Mamy stówkę. I kończymy poziom. Zobaczmy. Tu nie ma sekretów. Przeciwnicy wszyscy. Kolejna część miasta uratowana. Tymczasem trzymajcie się. Pozdrawiajcie. Pa, pa.